Jeszcze jakieś inne? Proszę kolega, pan Dukat, proszę.
Proszę Państwa, tak tutaj dużo mówiono na temat bezpieczeństwa wyjazdu z rynku na Poznańską. Tego przejścia, chociażby ktoś chciał przestawić, to chyba, nie wiem, murem betonowym musiał być ogrodzony albo coś takiego, bo nie wyobrażam sobie, żeby ktoś nie ze Sukienniczy, tylko od Braci Czeskiej czy jakoś i obchodził gdzieś tam i tak dalej. Żeby była lepsza widoczność, jeśli mogą być donice ustawione koło zegara, które zasłaniają po prostu przejście i tak dalej, to dlaczego tam nie może być?
To gdzie w Braciszewskiej?
Nie mówię, że musi być donica na 2 metry, tylko donica ustawiona, zakładamy na pół metra, z jakimś tam krzewem, który będzie miał drugie pół metra i będzie i widoczność, i zabezpieczenie, żeby tam się nikt nie ustawiał. Proste i to idzie zrobić jak gdyby od dnia jutrzejszego. Proszę Państwa, ja już kiedyś tu mówiłem na temat chodnika, bezpieczeństwo.
No już jutro.
Chodnik na Jana Pawła na wysokości Tesco. Proszę się dzisiaj przejść i zobaczyć, jak jest chodnik do tego. Do krawężnika po 10 cm pozałamywane na odcinku niedługim, około 100 metrów. Dla bezpieczeństwa. Następna sprawa. Była tutaj robione cała ulica Dworcowa, Pozbruk, od klasztoru w stronę tutaj Wojska Polskiego. Kiedyś mówiłem, że jest przejście na drugą stronę do banku i jest obok tego przejście, ścieżka rowerowa dla rowerów, żeby obniżyć, bo jest 7 cm co najmniej krawężnik do góry. Przy tym remoncie, przy tym nie wiem o ile obniżono, może i o 3 cm obniżono, ale tam gdzie jest przejście dla pieszych, jest ten krawężnik prawie że równo, jak gdyby z asfaltem i tak dalej, nie ma żadnego jak gdyby dużego uskoku. A tam gdzie dla rowerów jest jeszcze uskok. Żaden rowerzysta nie będzie po prostu jechał jak gdyby prosto i wjeżdżał przez duży krawężnik, jak będzie tego, będzie zajeżdżał pieszy. Absurd, żeby przy takim inwestycji, jak tu była robiona ten nowy podbruk i nowe chodniki i tak dalej, żeby nie obniżyć do tego, żeby to było łagodne i bezpieczne jak gdyby dla rowerów.
Tam może jechać.
Jeśli jest zaznaczone na ścieżka rowerowa, no to niech ona będzie ta całością, a nie, że jakaś przeszkoda w postaci krawężnika wyższego. Proszę Państwa, ja kiedyś mówiłem na temat ulicy Nie mówiłem właściwie, ale później mówiłem też. Jeden z radnych, jak powstały bloki na ulicy Nowowiejskiego, zaproponował dla burmistrza, żeby pobudować chodnik, bo mieszkańcy nie wychodzą na ulicę Nowowiejskiego, tylko wychodzą na ulicę Zamkową, jest bardzo niebezpieczne i tak dalej, bo tam nie ma przejścia i tak dalej. Chodnik zrobiono, a mieszkańcy tak wychodzą. A ci sami radni są. I co to, tego nikt nie widzi, że tam jest bardzo niebezpieczne przejście z tych bloków w stronę monopolowego, czy jak tam to zwał, i tych sklepów. No przecież tam jest bardzo niebezpieczne.
Robione, ale to będzie robione przecież.
Dzisiaj jeszcze nie ma pokrzyw, a jak zaczną pokrzywy, to tam już będzie absurd.
Ta kładka nowa będzie robiona. To będzie STB-su.
I dzisiaj żaden radny nie wspomni o tym, że co z tym fantem tam właściwie zrobić.
Jest przejście, są światła.
Państwo mówicie tutaj, radni mówią, że my na które rzeczy nie mamy wpływu. My na nie nie mamy wpływu, czy coś w tym sensie. Proszę Państwa, niektórzy radni są po ile? Po 10, po 15, po 20 lat. I Państwo nie macie wpływu przedtem i dzisiaj też nie macie wpływu. Jeśli przedtem żeście nie widzieli tego, to dzisiaj też tego nie widzicie.
Panie Dukat, ad vocem.
To jest...
Nie byliśmy posłami nigdy, tylko radnymi.
To jest, przepraszam bardzo, ja mówię, jak ja mówiłem, Poznańska zejście przy mostku w stronę tego parku i tak dalej, że to źle jest tego, źle to jest zrobione i tak dalej, to jest do dzisiaj źle.
Tynk źle był zrobiony.
I gwarancja już prawdopodobnie minęła i za nasze podatki będzie to chyba co roku ponawiane. A jak to było budowane, i to Dukat mówił o tym, to nie, bo z bardzo dobrych materiałów, nawet w gazecie było napisane, Dukat nie ma racji, bo tam są bardzo dobre materiały. A dzisiaj co mamy?
Przepraszam pani, że tak pani napisała.
I to jest?
Takich wyjaśnień udzielono.
Jak tak mówił?
No niestety, tak pani napisała i to gazeta nawet.
Widocznie, ale to nie był mój wymysł, proszę pana.
Przepraszam bardzo, ja nie mówię, że
Ale ja bym prosił, panie Edmundzie, konkrety. Raz, dwa, trzy.
to jest konkret, to są wszystko konkrety. A na ostatni konkret, proszę Państwa, mieszkanie w Mutowie. Jak ja słyszę, że ktoś chce powiększyć świetlicę o dane tam pomieszczenie, to ja jestem za. Ale jak ja słyszę, że ktoś chce mieć świetlicę za mieszkaniem, To ja jestem w tym układzie jak gdyby bardzo zaniepokojony, bo dzisiaj panowie mówicie, że nie tego, a za miesiąc przyjdzie upierdliwy mieszkaniec tego mieszkania i powie, ja sobie życzę, żeby mi tam jakieś były zawody czy jakieś za ścianą, bo się tutaj robi bałagan z tego wszystkiego. I tego nikt tego nie widzi, tylko ciężko, twardo, bo musi być mieszkanie dla jakiegoś tam obywateli czy mieszkańców. To nie jest rozwiązanie, bo mówię, dzisiaj jest wszystko ok, bo ma być mieszkanie, sprawa załatwiona, a za miesiąc będzie problem. I przyjdzie mieszkaniec tu, na tą komisję i będzie buczał. I kto będzie wtedy za to brał odpowiedzialność?
Dobrze, dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję. Proszę pani Raczkowska.
Ja powiem tak, w Polsce się mówi, nie płaczemy nad rozlanym mlekiem. Na sesji mówiłam, że Państwo się nie spotykali całe 2 miesiące, a teraz Pan Przewodniczący mówi, że podwyżka śmieci będzie wynikała z takiego, a nie innego opóźnienia. To jest demagogia, to jest manipulacja danymi. Mówię, Pana aktywność i arogancja wobec mnie wzrasta wraz z liczebnością telewizji, która tutaj ma miejsce. Ja Panu wybaczam. Jest piątek, Wielki Piątek. Wiem, że Pan inaczej nie umie. Z Panem Bogiem. Natomiast moje pytania są takie. Na jakiej podstawie, jakich przepisach, ustawy, uzgodnienia pozwalają przewodniczącym komisji na wyrzucanie wypowiedzi obywateli z protokołów, na dowolność, nadinterpretację, samowolę oraz niewłaściwe zapisy w protokołach? To jest pierwsze pytanie. Drugie, te są już dotyczące tej komisji. Państwo otworzyli znowu żabkę na rynku, rozumiem, w prywatnym budynku, dawniej była apteka pod Orłem, ale czy nie uważają Państwo, że to przejście z obu stron no jest koszmarnie niebezpieczne, szczególnie jak jest ciemno i pada, proszę sobie to sprawdzić, tam nie ma miejsca na jeden samochód przy skręcie w prawo z rynku. Czy nie mogło być chociaż takiego światła, które się zapala w trakcie ruchu? Żeby ci piesi byli oświetleni. Przecież to jest tak koszmarnie niebezpieczne, że mózg staje. Zasłanianie tego jest błędem. To powinno być osłonięte i jeszcze tak. Dalej, to jest drugie pytanie. Szkoda, że pani wyszła, tak, pani ta z ochrony środowiska, dlatego że ja już, pani kierownik, powiemy tak, nie będziemy się nazwiskami, jest RODO, staram się nie unikać tego. Zgłaszałam to już 2 razy, powtórzę trzeci raz. Przy ulicy Dalekiej do Jana Pawła II były 3 klony posadzone, niskopienne, szerokolistne, bardzo sztywne te liście. Można dzisiaj jeszcze też zobaczyć, to są specjalnie niesprzątnięte do pokazania, że po 6 5 miesiącach te liście leżą. I teraz proszę mi powiedzieć, jeżeli klony są posadzone na ziemi gminnej lub na ziemi tak, przynależnej do pobocza drogi powiatowej, kto to wszystko powinien sprzątać? To zapycha studzienki, to zapycha odpływ wody i jest to niedrożne. W związku z tym chciałabym uzyskać odpowiedź, kto jest zobowiązany do dbania o prawidłowy odpływ w kratkach ściekowych oraz ciągłe zaśmiecanie trawników przyległych do drogi. Tak, dalej. Czy w mieście Szamotuły mieszkańcy lub najemcy, bo żeby tutaj, żeby nie było, że kogoś pomawiam albo coś takiego, mają prawo na terenie zabudowanym hodować ptactwo, kury, koguty, budując im wybieg na zewnątrz bez uzgodnienia. Jeżeli jest taka furtka, bo ja tego nie sprawdzałam, w tym roku bardzo proszę o zmianę przepisów na rok 2020, które są przygotowywane. Dlatego, że w terenie zabudowanym, osiedlowym, opieranie się o cudze mury, o cudze tereny i budowanie jakichś wybiegów dla ukrywanych kur i kogutów jest niedozwolone. Proste, no, w dzisiejszych przepisach. Natomiast nie chciałabym, chciałabym pokazać problem, nie osobę, nie tytuł. I teraz ostatnia sprawa to śmieci. Państwo mówią tutaj o kosztach, o wyliczeniach, o 33, o 27. A ja grzecznie pytam, ilu obywateli obcego pochodzenia jest niezameldowanych na terenie miasta i gminy Szamotuły? Ile osób w ogóle nie jest ujęte w kosztach wywozu śmieci i nie są w ogóle ujawnieni? To, że mamy nieściągalność, to, że mamy nie, my przede wszystkim nie mamy drożności co do tego, ile osób w danym budynku mieszka. I proszę nie wracać do czasów, że sąsiedzi będą na siebie donosić, bo takich czasów już nie ma. Natomiast koszty powinny być wyliczone realnie i moim zdaniem, i to powiem do protokołu, w połowie zeszłego roku. I zasłanianie się terminem, że umowa wygasa w grudniu 2019 jest najlepszym dowodem, panie przewodniczący, tego, co ja mówię od 3 lat na tych komisjach, że wszystko jest gaszeniem pożaru na wczoraj, za późno, nie w tym terminie i potem dlaczego ta umowa wyrasta w grudniu? Jeżeli pan sobie odpowie, dlaczego ona wygasta w grudniu, będzie pan wiedział, dlaczego my mieliśmy negocjować tych śmieci wcześniej. To jest naprawdę nie w porządku. To, co pan tutaj próbuje stworzyć, utworzyć, nieprawda. Jest to nieprawdziwe i do tego powiem grzecznie, niegrzeczne. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Ja tylko Pragnę powiedzieć jedną rzecz. Nie pan przewodniczący, tylko Rada podejmuje decyzję. Gdyby pani trochę poczytała akty prawa, jakie obowiązują w tej gminie, nie byłoby pytań, kto sprząta ulicę, nie byłoby pytań, kto za to odpowiada.
Realnie, nie w przepisach.
Także naprawdę prosiłbym, aby to uczynić i w ten